Hej, witajcie. Dziś na samym początku chcę wam powiedzieć jedno. Ja nie grałem wcale na tym świecie, tylko poszedłem po zrobienie screenshota na miniaturkę i wtedy udało mi się odzyskać część rzeczy. O ile pamiętacie, to w poprzednim odcinku miałem wypadek z Endermanem. Ale i wydawało mi się, że wszystkie rzeczy straciłem, jak się okazuje nie. Dobrze, a więc ja zapraszam do oglądania. Witajcie. Jak mogliście się dowiedzieć z wstępu, pokazywałem wam tam różne takie nie do końca rzeczy, ale ogólnie nie wiem, jak to nazwać. Itemy udało mi się odzyskać. Tak przy okazji odkryłem pewną ciekawostkę. Mufle mogę sobie tutaj włożyć, co nie? Ale przykładowo złoto już nie. Zastanawiam się, czy to błąd, czy celowy zabieg, czy... Okej. Ja najpierw sobie wiecie co, ogarnę jedzenie i do tego czasu byłoby cięcie. Ale fart! Wiecie wy co? Pytanie, czy ktokolwiek z was miał takiego farta. Palił się, palił i zgasł przy pół HP. No ja na pewno nie miałem ani razu. Jak to się stało? Robię to metodą taką, że podpalam owce, krowy i inne takie, a następnie je niszczę. Nie robię tego tak, że mięso piekę, bo to zajęłoby dużo czasu. A tak to patrzcie no. Tłukę je z łapki, bo... O nie! Nie, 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 błagam! Nie! Nie! Utopiec. Byliśmy teraz znowu bliscy zgonu. No, coś tam zebraliśmy, ale mi zależy na tym, aby zebrać więcej, a więc kolejne cięcie.
No niestety, koniec zapalary. Udało nam się ogarnąć dość sporej ilości żywności. Za chwilę zrobię kolejne cięcie, tym razem po to, aby ogarnąć trochę drewna. Ach, jaki miły dzień. Ale my się nie rozprężajmy, tylko robimy patyki, a potem drabinki. Okej, może takie ilości to ja szanuję. Dobra, do bedrocka, jeśli będziemy się kopać, to coś tam będzie. To starczy drabinek, to znaczy. A więc my się skopmy i widzimy się na dole. Dobrze, już jesteśmy na dole. Teraz zacznijmy się kopać przed siebie. Tu zaczyna się timelapse z kopania diamentów. A więc czas timelapse start. No niestety, kilof pękł. Udało mi się zdobyć 23 sztuki redstone'a, 24 sztuki rud żelaza. Cóż, widzimy się za drugim podejściem. Okej, mamy drugie podejście. Zrobiłem już sobie kilof. Teraz będziemy musieli dalej kopać. Nie mówcie, że mam laga czonka. Okej, standardowy timelapsik.
Proszę, proszę, mamy pierwsze diamenty. Cóż, mój ekwipunek się zapchał. Jak mogliście widzieć to przy sytuacji z żelazem. Ale nic, mamy tylko 4. Kopiemy dalej. Proszę, proszę, mamy jaskinię. A to tylko zwiększa szansę na wystąpienie diamentów i zginięcie od potworków. No nieważne. Sprawdźmy, czy tutaj nie ma nigdzie żadnej lawy. Już nie raz, nie dwa zdarzyła mi się taka nieciekawa sytuacja, raz nawet z diamentami. Raz... O, właśnie o takich sytuacjach mówię. Raz nawet straciłem 8 diaksów w mojej urodziny. No kiepsko wyszło. Przyznaję, kiepsko. Duża ta jaskinia. Naprawdę duża. Okej. Kolejny timelapse, tym razem z przeszukiwania jej.
Dobrze widzowie, ja dogrywam audio. Jest to bardzo krótki timelapse. I nie mogę sobie pozwolić na nagrywanie dźwięku tak sobie po prostu w trakcie odcinka, bo wtedy to by brzmiało fatalnie. Audio się zakończy, jak tylko zatrzyma się timelapse.
Okej, widzowie, utknęliśmy w punkcie wyjścia, jakby to powiedzieć. Kilof mi się skończył i w ogóle. Jeszcze tutaj kiedyś wrócimy. A jak na dziś chciałbym przepalić to żelazo i złoto, które zdobyłem, i się z wami w bazie pożegnać. I zapewne większość z was się pyta, po co ja zbieram ten redstone.
A niech to. Po to, aby zrobić tablicę SurvivalCraft. Kurczę, mogłem spalić to. A niech, to jest noc. Dobra, weźmy w ręku, trzymajmy siekierkę. W sumie w końcówka nocy, ale o właśnie takich wypadkach mówiłem. Nie! Gościu, nie wysadź mi bazy. Uuu! Ufło sucho. Wszedłem z życiem. Co? Na taki wypadek to się jeszcze nigdy nie natknąłem. Dobra, zniszczmy okoliczne moby i się pożegnajmy. Giń. Dobrze, w dzisiejszym odcinku to był wreszcie jakiś prawdziwy odcinek SurvivalCrafta, bo zrobiliśmy dużo rzeczy. Pokopaliśmy sobie trochę. Zdobyliśmy nieco jedzenia. Z tych 4 diamentów jestem zadowolony najbardziej. No więc co? Cześć!